W tym odcinku rozwiązanie, myślę, że to będzie rozwiązanie problemu, z którym zwrócił się ostatnio do mnie mój szwagier. Powiedział, że u niego w uczelni profesor wymagał, aby w komórkach przy obliczeniach, przy liczbach, przy różnych wyliczeniach były porobione opisy. Nie w komórkach obok, tylko wewnątrz, przy, przy danej wartości. Tak jak jest to teraz na ekranie. Spójrz, w kolumnie B oprócz e, liczb znajdują się w nawiasach opisy, które mówią, jaką zmienną jest dana liczba. Na tych liczbach powinniśmy mieć możliwość e, prze-, przeprowadzania różnych obliczeń, więc nie można tak po prostu wpisać sobie do komórki siedemset siedemdziesiąt spacja G Ł um, w nawiasach I, i, i bo Excel wówczas będzie to, to traktował jako tekst. Jak taki problem rozwiązać? Skorzystam z formatu niestandardowego. Zaznaczam te komórki, w których chciałbym taki, taki opis mieć. Jeżeli ten opis będzie jednakowy, mogę zaznaczyć wszystkie naraz. Jeżeli ten opis miałby być różny dla każdej z nich, to muszę niestety w każdej z osobna ten, ten opis indywidualnie wstawiać. A w jaki sposób? Zaznaczam jakąś komórkę, wchodzę do okienka formatu i komórki, albo kontrol jeden skrótem z klawiatury, albo prawy przycisk formatu i komórki i przełączam się z kategorii obojętne, której, którą tam mam wybraną, na niestandardowe. Zostawiam wszystko to, co jest w polu typ tak jak jest, ustawiam się tylko na końcu, otwieram cudzysłów i teraz mogę w tym cudzysłowie wpisać dowolny tekst, jaki sobie życzę, więc wpiszę spację, otworzę nawias i powiem Excelowi, chciałbym mieć przy tej zmiennej opis wys, co będzie oznaczało wysokość. Zamykam nawias, zamykam cudzysłów, klikam Enter i spójrz, jak pięknie pojawił się opis. Potem mogę zrobić analogicznie. Mógłbym skopiować z tej komórki ten format i tylko go delikatnie przerobić, czyli wchodzę do kolejnej, mam już ten format, ale zamiast słowa wys mogę wpisać share, zatwierdzam Enterem. Potem zamiast w kolejnej komórce wys mogę wpisać G Ł. Jest to dosyć czasochłonne, ale lepszego sposobu innego na to nie znam, żeby w komórce siedział taki, taki opis, a mimo wszystko, żeby na komórce można było liczyć. Spójrz, jeżeli teraz zmieniam którąś wartość, na przykład tę na pięćset czterdzieści, w samą pięćset czterdzieści tylko wpisuję, klikam Enter, a to słowo share w nawiasach i tak mi się pojawia. Na tych zmiennych wykonywane są jakieś obliczenia. Zwróć uwagę, na przykład w komórce F pięć jest obliczenie, które mnoży wysokość razy szerokość razy głębokość i dzieli wynik przez tysiąc. Jeżeli tu chciałbym mieć teraz taki opis, który będzie mi mówił, skąd ta objętość się bierze, robię analogicznie. Ustawiam się na tej komórce, kontrol jeden, przełączam się na kategorie niestandardowe, ustawiam się na samym końcu w polu typ, otwieram cudzysłów i hulaj dusza, spacja, otwieram nawias i mówię Excelowi, to jest wysokość razy szerokość razy głębokość, zamknę nawias i wpiszę, że to jest dzielone przez tysiąc. Domknę nawias na końcu, zamknę cudzysłów, Enter i spójrz, pięknie taki opis w komórce mi się pojawił. Um, dzięki stosowaniu formatu, aby uzyskać taki efekt, cały czas mam do czynienia z liczbami, cały czas w komórkach są poprawne liczby, więc mogę bez problemu na nich wykonywać różnego rodzaju obliczenia. Jeżeli teraz bym chciał wytrzymałość pomnożyć przez objętość, to spójrz, wytrzymałość jest tutaj razy objętość stąd, Enter, bez problemu Excel wylicza, przeprowadza takie obliczenie. Od razu pobrał format z jednej z tych komórek, więc tutaj ten format, ten opis mógłbym teraz od razu zmienić na jakiś inny, na jaki chcę. Zróbmy to na sam koniec. Załóżmy, że to jest jakiś dziwny, e, dziwny opis typu wskaźnik X. Klikam Enter, aby to zatwierdzić i mam pięknie porobione opisy wewnątrz komórek przy formułach i przy liczbach.